Wszystko zdarzyć się musi, aż do ohydy spustoszenia, aż do wypełnienia ostatnich słów Apokalipsy, gdyż całe Pismo Święte jest do wypełnienia zgodnie z moim słowem, aż do jego spełnienia. Przygotuj się na te zdarzenia, módl się i pość, by mieć ode mnie siłę na czas ich spełnienia. Schowaj się w mym sercu, to Twoje schronienie, arka zbawienia. Schowaj się w mym sercu, to Twoje schronienie, arka zbawienia. Amen, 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 amen.